Nikt nie potrafi przewidzieć przyszłości, więc czy ten rok będzie dla K-popu dobry, czy nie, trudno powiedzieć, ale to też nie tak, że wchodzimy w niego z wielką niewiadomą, bo jest już trochę rzeczy potwierdzonych i fani z pewnością mają na co czekać. W kinach po raz pierwszy pojawi się koncert Stray Kids. To już jest oficjalne, wiadomo, że w 2026 roku trafi do kin, chociaż chyba data jeszcze nie jest do końca znana, a przynajmniej ja jej nie znalazłam. Na niektórych stronach ludzie piszą, że ma to być początek roku i nawet precyzyjnie określają, że gdzieś w lutym. Mówi się przede wszystkim o tym, że on będzie emitowany w wybranych kinach IMAX, ale zobaczymy bliżej premiery, które kina w Polsce ogłoszą, że będzie można go u nich obejrzeć. Film został nagrany podczas koncertu w Los Angeles podczas trasy Dominate. Oprócz samego koncertu na ekranie mamy też zobaczyć dodatkowe materiały zza kulis i ogólnie to, jak to wszystko wyglądało od tej drugiej strony. Ostatnimi czasy coraz więcej k-popowych zespołów wypuszcza właśnie takie kinowe wersje swoich koncertów i byłam wręcz trochę zdziwiona, że Stray Kids jeszcze tego nie zrobili, no ale w końcu nadrabiają. Ktoś z Was planuje się wybrać, jeśli będzie emitowany w którymś z polskich kin? Top, były członek Big Bang, który zagrał też ikoniczną rolę Thanosa w Squid Game, w końcu ogłosił swój solowy album. To, że pracował nad czymś, było wiadome od dawna, bo wiele miesięcy temu ktoś zapytał go na Instagramie, kiedy Doom Dada 2.0. Jakby ktoś nie wiedział, to jedna z najbardziej znanych solo piosenek Topa i on tej osobie odpisał, że w 2025. I musieliśmy czekać aż do samego końca roku, dosłownie do ostatniego momentu, żeby w końcu ogłosił to oficjalnie. To będzie jego pierwsza solowa muzyka od 13 lat i ogólnie pierwsza od czasu odejścia z Big Bang w 2023. Poinformował nas o tym poprzez filmik opublikowany na Instagramie, na którym było widać mężczyznę, według podejrzeń samego Topa, zapisującego słowa Top Spot i Another Dimension, a dźwięk w tym filmie też sugerował jego nową muzykę. Ta wiadomość oczywiście wzbudziła ogromną ekscytację wśród fanów, którzy już chyba zdążyli zwątpić, że on faktycznie cokolwiek wypuści. Oby udało mu się odnieść duży sukces z tym albumem. K-Nets też już się obudzili ze swojego zimowego snu, przypomnieli sobie o nim i część z nich, nadal wstrząśnięta jego skandalem sprzed lat, zaczęła podburzać się nawzajem do bojkotu. Wydanie solo albumu przez Topa zbiegnie się też w czasie z 20. rocznicą Big Bang. No właśnie, Big Bang. Wiadomo, że G-Dragon, Daesung i Taeyang szykują coś na rocznicę, bo się z tym nie kryją, ale co to będzie, tego jeszcze nie wiadomo. Najbardziej prawdopodobne wydają się jakiś singiel i może koncert, najprawdopodobniej w Seulu. Może będzie to nawet jakiś mini album? Takie podejrzenia pojawiły się po tym, gdy podczas odbierania jednej z nagród w 2025 GD powiedział, że ma nadzieję, że w przyszłym roku nie będzie samotny na scenie, a za co innego mógłby odbierać nagrodę ze swoją grupą, jak nie za nową muzykę. Oby to tylko nie była zaledwie jedna piosenka, bo będę trochę rozczarowana.
Wiadome natomiast jest to, że Big Bang wystąpią na Coachelli w kwietniu. Już kiedyś mieli się tam pojawić w 2020 i to miał być ich pierwszy wspólny występ po wyjściu z wojska, ale zostało to odwołane przez COVID-a. Wielu fanów mówi o tym, że może z okazji rocznicy Tab dołączy do grupy, ale wydaje się to bardzo mało prawdopodobne, tym bardziej teraz, kiedy będzie zajmował się swoim własnym soloalbumem. Poza tym wielokrotnie podkreślał, że on nie ma zamiaru wracać do zespołu i to jest już dla niego zamknięty rozdział. Song Mino z Winner w tym roku może trafić do więzienia, a wszystko przez to, że śledztwo wykazało, że miał on zaniedbywać swoje obowiązki związane ze służbą wojskową, którą odbywał jako pracownik społeczny. Wielokrotnie nie stawiał się do pracy i opuszczał swoje miejsce służby bez zezwolenia. Policja na początku potwierdziła ponad 8 dni nieusprawiedliwionej nieobecności, a prokuratura ujawniła kolejne dni. A zgodnie z koreańską ustawą o służbie wojskowej opuszczenie miejsca służby bez uzasadnionej przyczyny na okres 8 dni lub dłużej może skutkować karą pozbawienia wolności do 3 lat. A ponieważ potwierdzona nieobecność Mino jest wyższa niż ten próg, no to jest bardzo prawdopodobne, że nie ominie go kara. Podczas pierwszych dwóch przesłuchań on miał zaprzeczać wszelkim oskarżeniom, ale na trzecim przesłuchaniu w końcu się przyznał. Wszystko zależy od decyzji sądu, ale według osób z branży kara więzienia jest coraz bardziej prawdopodobna, ponieważ ilość odkrytych nieobecności ciągle tylko rośnie. Koniec ujawniania pary roku przez Dispatch. Dispatch miał w zwyczaju w każdy nowy rok ogłaszać parę celebrytów i wszyscy myśleli, że wydarzy się to i tym razem, no ale nie zrobili tego. Ludzie podsuwali swoje pomysły, o kogo może chodzić, ale każdy, kto na to liczył, że zostanie to oficjalnie ogłoszone, no to się bardzo zawiódł i pora pogodzić się z tym, że to się nie wydarzy. Ta tradycja zaczęła się w 2010 i od tamtej pory Dispatch ujawnił związki m.in. Raina z Kim Tae-hee, G-Dragona z Lee Ju-yeon, Jennie z Blackpink i Kaya z EXO i wielu innych. Ostatnią ujawnioną przez nich parą byli Lee Jong-suk i IU i miało to miejsce w 2023. W 2024 Dispatch zapowiadał, że ujawnią kogoś totalnie niespodziewanego, ale ostatecznie tego nie zrobili ze względu na pamięć zmarłego aktora Lee Sung-kyuna. W 2025 ujawnienie pary roku też zostało anulowane, tym razem ze względu na tragedię narodową po rozbiciu samolotu Jeju Air. Pomimo tego, że w tym roku nie było żadnego oficjalnego ogłoszenia, no to wygląda na to, że tradycja po prostu umarła. Jedni z tego powodu są szczęśliwi, inni niekoniecznie, ale to, czego możemy być pewni w 2026, to to, że nie poznamy pary roku. BTS oficjalnie ogłosili comeback, więc wszystkie armie czekają już na 20 marca. Po raz ostatni chłopaki wypuścili grupowy album prawie 4 lata temu. Big Hit wysłał do armii posiadających płatne członkostwo listy, które zawierały wiadomości od członków, a także tajemniczy symbol i datę 20 marca 2026.
Gdy informowano o comebacku, powiedziano, że ma on odzwierciedlać myśli i pomysły wszystkich członków i podchodzono do niego z taką mentalnością, jaką mieli na samym początku, więc możemy spodziewać się powrotu BTS w starym stylu. Szykuje się też światowa trasa koncertowa, która ma być najbardziej ambitną w całej ich karierze. Nie jest to jeszcze oficjalnie potwierdzone, ale mówi się o tym, że będzie około 65 koncertów na całym świecie, z czego aż ponad 30 będzie w Ameryce Północnej. Wasze portfele są już na to gotowe? 2026 ogólnie zapowiada się jako powrót tych największych grup. Blackpink podobno też mają mieć swój comeback, chociaż nie jest jeszcze oficjalnie podana żadna data, ale mówi się, że będzie to gdzieś pod koniec stycznia. Styczeń jest brany pod uwagę dlatego, że powiedziało o nim Mnet, które zawsze zna daty comebacków wcześniej. Ponoć ma być to full album, ale poprzednim razem też tak spekulowano, a ostatecznie skończyło się na jednej piosence. Cokolwiek to będzie, to w tym roku i tak na pewno coś od nich dostaniemy. Oficjalnym comebackiem jest też ten EXO, który ma mieć premierę 19 stycznia. Chłopaki będą promować album w szóstkę. Ci, którzy śledzą przede wszystkim te starsze grupy, no to z pewnością nie będą się nudzić w tym roku. HYBE planuje w tym roku zadebiutować dwie żeńskie grupy. Jedna z nich ma się składać z koreańskich członkiń i jest już w przygotowaniu. Za to jak chodzi o drugą, no to chcą ją wprowadzić na rynek w Stanach Zjednoczonych, bazując na sukcesie Katseye. Członkinie, które nie znalazły się w ostatecznym składzie Katseye, podobno zostały już potwierdzone, a przed oficjalnym debiutem zostanie wybrana jeszcze jedna członkini. Tymczasem SM koncentruje się na męskiej grupie. Wytwórnia przedstawiła projekt SMTR25, w którym biorą udział trainee z różnych krajów i spośród których ma zostać wyłonione dwie, trzy nowe grupy. Ogłosili też nowy reality show, który ma być emitowany w pierwszej połowie tego roku. YG też przygotowuje nową męską grupę. Właściwie to Yang Hyun-suk powiedział, że w przygotowaniu są dwie męskie i dwie żeńskie grupy, ale najbardziej chciałby w tym roku zadebiutować chłopaków. Debiut żeńskiej grupy, która już ma tytuł Next Monster, może się opóźnić, ponieważ agencja na razie planuje skupić się przede wszystkim na rozwoju Baby Monster. JYP natomiast jeszcze nie określili, jakie mają plany, chociaż większość osób podejrzewa, że prawdopodobnie tym razem zadebiutują żeńską grupę, bo poprzednim razem była męska. A ostatnio dziewczyny, które zadebiutowały, to były NMIXX i to było w 2022. Jest coś, na co czekacie najbardziej w tym roku? Albo podejrzewacie, że może się wydarzyć, mimo że nie jest jeszcze to oficjalne?